Cześć, ja jestem Monika.
Cześć, ja jestem Wojtek.
Witamy Was na naszym kanale Mo and Wo w podróży.
Witamy Was z tego zachmurzonego, rozpadanego dnia w, z lasu.
Niedzielny poranek.
W niedzielny poranek, w sobotni poranek.
A, w sobotni.
Sobotni poranek. Więc idziemy zobaczyć, co nam dzisiaj.
<laughs> Las da.
Dokładnie.
Chodźcie, chodźcie z nami.
Zapraszamy.
Zawołałam Wojtka, bo mam pierwsze znalezisko dzisiejszego dnia. Idziesz? Chcesz zobaczyć?
Tak, ja właśnie znalazłem prawdziwka, ale jest nie do zabrania już.
Ja też prawdziwka mam.
O, no jest mniej więcej tej samej wielkości, ale jest przeżarty, no ale tu. Proszę Państwa, cóż my tu mamy? Piękny. Ale ładnie stoi. Tutaj był z boku obok następny, widzę, ale już coś go wyjadło. No to mi przypadł ten zaszczyt dzisiaj pierwszy.
Tak. A już myślałam, że nic dzisiaj nie znajdziemy.
Nie, dzisiaj mam wrażenie, że koszyczek będzie pełen. Śliczny.
I jak zawsze sprawdzamy na miejscu.
Podciąłem go delikatnie pierwsze. Widać, że jest zjedzone. Tniemy dalej. I mamy nadzieję, że kapelusz okaże się ok. Tak, chyba kawałeczek jeszcze. No niestety nie. Trzeba go. Tak, tu przy samym korzeniu wytniemy to i będzie reszta ok kapelusza.
Pokaż.
Super.
Kilka kroków dalej. Mam kolejnego grzyba. Ale cudowny. Oby był zdrowy. Świetnie się prezentuje. Idę do Wojtka, bo on ma nóż i od razu go oczyści.
Powiem wam, że zaczęło się pięknie, jeżeli chodzi o ilość grzybów w dzisiejszym dniu. No ale niestety na trzy prawdziwki, na trzy prawdziwki mamy tylko, mamy tylko półtora.
Widzisz tego, co ja?
Tak, i idę, idę i mówię do Moni, oho. A Monia już się zakręciła w, dookoła mnie i mówi, czy widzę tego, co ja? Proszę, zobaczcie. Stoi kolejny. Mniej więcej wszystkie są tej samej wielkości. No ale z tą zdrowotnością dzisiaj to słabiutko, słabiutko. Zobaczymy tego.
No, tutaj korzeń jest twardy, więc zobaczymy.
Pokaż.
Piękny.
E, nie.
Monia już podkroiła i mówi, że nie, ale no tnij dalej. Nie, od razu przy kapeluszu bym chyba radził.
No, czy bliżej kapelusza, tym bardziej.
Jak na razie chyba tylko z jednego nie udało się nic wykroić. A reszta?
No tak średnio. Chyba nie za bardzo.
No nie. Zaraz zobaczymy, czy coś się uda wykroić. Ale mówię, no jak na razie to wszystko wygląda tak samo. Zobaczymy dalej. Lecimy. I tak po tym prawdziwku nie minęło nawet dobrze ze dwie minuty. Mamy podgrzybka. Zobaczymy, jak z podgrzybkami dzisiaj ze zdrowotnością. Piękny. Nóżka twarda. Korzeń zaraz zobaczymy. I tak z drugiej strony drzewa mamy kolejnego podgrzybka. Proszę bardzo. Tamty był zdrowiutki. Zobaczymy zaraz tego. Tak, elegancko. Lubię taką częstotliwość. Jest super. Monia mi już gdzieś uciekła. A ja tymczasem przed sobą mam znalezisko dnia, jeżeli chodzi o wielkość. Dzisiaj zdecydowanie. Zobaczcie. Piękny prawusek, ale już jest taki chyba nie do zabrania. No niestety. No niestety. Niech zostanie. Niech jeszcze sypie tutaj zarodnikami. Nie ma sensu. I tak go wyrwę, a pewnie będzie nie nadający się do spożycia, ani nawet w susz, więc mięciutki widzę już. O nie, niech, niech tu zostanie. Uwielbiam, wiecie co? Chodzić po deszczu. Wtedy one się normalnie tak świecą, te wszystkie łebki. Z daleka. Ślicznie. Okej. Lecę dalej. Jest Moncia. Jest piękny las. No i jak mówiłem przed chwilą, zobaczcie, jak się te kapelusze po deszczu pięknie błyszczą. Zobaczcie tutaj, jaki piękny prawusek kolejny. Ślicznie wybarwiony. Ładnie stał na słoneczku, widać od razu, że nie był przykryty. No jest niesamowity. Chyba podejmiemy go razem. No i zobaczmy, co tu jest. Śliczna noga.
I ten dźwięk, słuchajcie. Ach, aż tak nie było słychać tym razem. Siedział dobrze w mchu. No ale cudeńko jest. Ach, no ten jak nie będzie zdrowy, to ja już nie wiem dzisiaj.
Wojtek mówi, no ten to już musi być zdrowy.
Dokładnie. Odbiorę go tak delikatnie. No i się za chwilę okaże. No już niestety. Zobaczcie, kompletnie zjedzony, choć noga twardziutka. Aj.
No ten rok taki kiepski jest, dużo robaczywych grzybów było. Na te letnie mówiliśmy, że za sucho, teraz, że za mokro, więc chyba to nie ma znaczenia.
No nie, no ma znaczenie, ale czy, czy za mokro? No nie wiem, chyba po prostu taki rok.
Oby kapelusz chociaż był zdrowy.
Tak, no tu wygląda...
Weź go przekrój na pół.
Tak. Zobaczcie.
Super.
Super. Cieszymy się.
Jak nie oglądaliście naszego ostatniego grzybobrania, to bardzo Wam polecam, bo naprawdę było mega udane.
Wołam Monię, słuchajcie. Tak idę tutaj cały czas w tym pasie, gdzie te prawdziwki rosną. No i tak coś tutaj mi coś spod mchu delikatnie wystaje. Ale tutaj ktoś przed nami już był. Musiały być bardzo zjedzone. Ładnie ukrył. Ale po drugiej stronie drzewa, słuchajcie, wyrósł kolejny. Jeszcze go nie podjąłem. Ale zobaczcie. Tak się prezentuje. Czeka tutaj na nas. Nie wiem, jak będzie ze zdrowotnością. Zaraz zobaczymy. Noga już widzę, że tak chyba nie za bardzo. No nie, noga jest pusta. No a i zobaczcie, od razu mogę wam pokazać takie coś. Oczywiście nie poddajemy się. Będziemy patrzeć w kapelusz. Ale słuchajcie, Monia idzie w moim kierunku. Monia, jej pokaż.
No to chodźcie.
Co prawie zdepnęłaś?
Nieprawda.
Proszę, zobaczcie. Tak patrzę w te paprocie, a tu taki kolos. Niesamowity. Zobaczcie, jakie cudeńko.
Zrywamy?
Monia, tak jest.
I jak? Pierwsze wrażenie?
No, miękki korzeń, więc go nie obkręcę. Urywa mi się.
No to już trudno. Co wyciągniesz, to twoje. A dalej będziemy patrzeć, jak ze zdrowotnością.
Chyba kiepsko.
No i to samo, ale nie poddajemy się. Patrzymy w kapelusze.
No dobra, to chodźcie jeszcze ze mną.
Oho.
Chyba że to ten sam, co ostatnio pokazywałeś. Byliśmy już tu?
Nie, jeszcze tutaj nie byliśmy. Tak. To jest ten, którego pokazywałem przed chwilą. Znaczy przed chwilą, parę ujęć temu, że taki wielki i miękki.
Aha, czyli ten minęliśmy.
Tak, to znaczy minęliśmy. No przeszliśmy tutaj kawałek. To jest dosłownie tyle. A idziemy przecież od prawej. <laughs> Super. No nic, Monia. Podcinaj swojego.
Tak, ja nie wiem, czy on jest po prostu taki porozras...
No. Rozwarstwiony.
porozwarstwiany.
Pokaż mi korzonek.
O tak?
Je, jest, są, są czerwie jeszcze.
Są?
Jeszcze tnij. Pokaż. Jeszcze kawałeczek, ale już niewiele brakuje. Tak, już zobaczcie. Tu jeszcze są dwie dziurki. Jeszcze kawałek. I zaraz zobaczymy, jak go otworzymy.
Tak na pół? Nie no, kapelusz zdrowy. Jedynie tutaj bym powiedziała, że go trzeba tak przekroić.
Tu przy korzonku tylko tak. I coś się uratuje, coś się uratuje. Praktycznie cały kapelusz.
Zobaczcie, no i tutaj zdrowy.
Super.
I z tej strony to samo. I piękny.
No i piękny, taki wielki kapelusz będzie rewelacyjny. No to sprawdzaj od razu tego, Monia. Widzieliście, korzeń był totalnie zjedzony. No ale może te robaki w tym roku lubią tylko korzonki.
Nie, ten już taki.
A już nie. Nie, dobra. No i dosłownie dziesięć metrów dalej, dla, dla urozmaicenia, mamy pięknego podgrzybka. O, taki. Zobaczcie. Śliczna nóżka, taka twardziutka. Piękny kapelusik. Jak ta lala. Leci do koszyczka. Zapuściliśmy się teraz z Monią troszeczkę bardziej w głąb lasu.
Tutaj w tych rewirach jeszcze nie byliśmy, tak na skraju od drugiej strony. No i chwilę nam zeszło. I oto są dwa kolejne grzybki. Podgrzyby brunatne, takie maluśkie. No, niby niewiele, a cieszy.
Chodzimy już od dłuższego czasu i na razie pustki, nic, niczego nie znaleźliśmy, więc wracamy się i będziemy szukać w innym miejscu. Może nam się poszczęści.
Wróciliśmy już tutaj bardziej w centrum tego lasu. No i od razu piękne grzybki nas tutaj spotykają, znaczy my je spotykamy. Śliczny podgrzybek. Nieprawdaż? Leci do koszyczka. I tak od grzybka do grzybka i się koszyczek pomalutku wypełnia. Mam tutaj kolejnego, takiego maluszka. Zawsze, zawsze coś tam na patelni będzie. Ślicznie. Lecimy.
Przeszliśmy na drugą stronę ścieżki, tak jakby na drugą stronę lasu, powiedzmy. I zupełnie inny klimat tutaj. Ostatnio znaleźliśmy gdzieś niedaleko sporą liczbę podgrzybków. Może i dzisiaj się uda. Jesteśmy dokładnie w tym miejscu, w którym ostatnio znaleźliśmy sporo podgrzybków. Jest pierwszy i chyba na nim się skończy, bo Wojtek tu już obchodził i nie widzi żadnego. Ale pokrążymy, zobaczymy.
Śmiejemy się z Monią, że poddajemy się po prawej stronie. Wracamy na lewo przez ścieżkę. No i dosłownie od razu za ścieżką.
I tamto to nie koniec.
Proszę. Jaki śliczniutki, twardziutki, tak na takiej małej góreczce sobie stoi. Najprawdziwszy prawdziwek.
Chodź do mnie.
I Monia mnie już woła, więc lecimy do niej. Zobaczymy, co ona tutaj znalazła. Ależ fantastyczne. Wow.
Zobaczcie na tego. No nic, chyba zdjęcie najpierw. <laughs> Zdjęcie i podejmiemy go.
<laughs> Już chciałam zerwać, dobra.
No i proszę Państwa, zróbmy to razem. Ten dźwięk. Tutaj maluszek taki z boku jeszcze. Jest obok tutaj, ale on zostaje. Przykryję go liśćmi, niech rośnie. A ten, ależ. Normalnie ten przed chwilą maluszek przy samej ścieżce, zdrowiutki. Zaraz zobaczymy tego, ale wygląda bębenek, że tak, że będzie ok. No już ten niekoniecznie. <laughs> Słuchajcie, no nie ma reguły. Szkoda, no szkoda. Tak, ale kapelusik, kapelusik zdrowy. Uff. I tak mówię do Moni, to chodź tutaj tymi małymi dębami, przejdziemy wzdłuż. Zobaczymy, co będzie. No i może z piętnaście metrów dalej. Takie cudeńko. Wysoka noga od razu. Musiał tu kawałek wyjść między tymi gałęziami. Tu obok rośnie kolejny, ależ taki maluśki. To zostaje. Tak się prezentuje. Zobaczcie. Rewelacyjnie. Zaraz sprawdzimy, czy zdrowy, i powiem wam przy następnym ujęciu. Nie mogę się doczekać. Włączam kamerę, żeby wam pokazać. Zdrowiusieńki. Śliczny. Prawie że atlasikowy. Takich więcej poproszę. Zobaczcie, ile tutaj żołędzi świeżutkich leży.
Niesamowite, poczułam dzisiaj jesień, tak naprawdę.
Tak. No poczułaś jesień. No i też zobaczyłaś jesień. Bo zobaczcie, co tutaj. Piękny podgrzybek. Gruba noga. Delikatnie podjedzona, ale to nie szkodzi. Ale tutaj równie piękny następny podgrzybek. Już taki trochę większy. Śliczny, zobaczcie tego. Urokliwy.
A my lecimy. I teraz dosłownie przy samej ścieżce taki piękny podgrzybek sobie rósł. Zobaczcie. Tu nawet ma jakiegoś maluszka z boku. Rewelacja. Leci do koszyczka. Uszliśmy kawałek. Dosłownie kawałek. I oto kolejny podgrzybek na naszej drodze. Taki o. Rewelacja. Ten podgrzybek przed chwilą okazał się zupełnie robaczywy. Został w lesie. A ja tu mam kolejnego. Takiego już troszeczkę większego. Twardziutki korzonek. Zaraz zobaczymy, jak się ślicznie mu kapelusik świeci. Rewelacja. I tak dzisiaj z tymi podgrzybkami to tak strasznie pojedynczo je spotykamy. Aż mówię, no niemożliwe, no w końcu się musi trafić jakieś miejsce, gdzie będą chociaż ze dwa. I oprócz tego jednego tutaj, co go przed chwilą wyjąłem, stoi kolejny. Śliczny. Rozglądam się dalej. Może coś gdzieś jeszcze pod paprocią jakąś stoi.
No nic, pora wracać do domu.
Tak, skończyliśmy na dzisiaj. Taka jedna trzecia koszyczka jest, więc na kolacyjkę jak najbardziej.
Jak najbardziej. Bym powiedziała, że nawet na dwie kolacje.
Albo na obiad i kolację.
<laughs> Dokładnie.
Jako to, że jesteśmy przed porą obiadową, to coś wymyślimy.
Zapewne.
Dziękujemy, że byliście z nami. Zostawcie po sobie jakiś znak, komentarz, łapeczkę, subik, jeżeli ktoś nie subskrybuje. Będzie nam bardzo miło. I do następnego.
Cześć.
Cześć!